Serdecznie witam, witam w firmie X-DISC S A. Nasza firma jest firmą typowo polską, założoną w dwa tysiące trzecim roku. Produkujemy płyty do nagrywania i płyty nagrane, a także nową gałęzią naszą jest produkcja paneli fotowoltaicznych. Jest to pierwsza nasza linia, która ruszyła u nas w roku dwa tysiące trzecim, produkująca do dzisiaj płyty C D. Jest to linia, z której wyskakuje płyta co dwa pięćdziesiąt pięć dziesiątych sekundy i produkujemy i w dzień, i w nocy, i w święta, czyli typowe dwadzieścia cztery na siedem. Powstaliśmy w dwa tysiące trzecim roku, zaczęliśmy produkcję od płyt do nagrywania, czyli tak zwanych płyt C D R. Dzisiaj jesteśmy jedynym w Europie producentem płyt, e, C D R do nagrywania, a także produkujemy płyty C D i D V D, czyli płyty posiadające już nagranie. Płyta począwszy od granulatu, czyli wygląda jak drobinki kaszy, poprzez różne elementy procesu produkcyjnego przechodzi aż do formy gotowej, czyli krążka, który możemy włożyć do komputera lub odtwarzacza i, e, odtworzyć. No, niewiele jest firm, e, dysponujących tak, e, zaawansowaną technologią, produkujących to, e, na tym samym poziomie, co my w Polsce.